Hej, cześć, siemanko guys, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Rogalik i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Pod ostatnim filmem zostawiliście naprawdę niesamowitą ilość łapek w górę, dzięki czemu jestem niezmiernie was zadowolony, że mam takich widzów, że rozumieją, że te łapki w górę zostawiają. Oczywiście zwycięzca konkursu z poprzedniego giveawaya w tym momencie wyświetla wam się na ekranie, tak jak zawsze skontaktuj się ze mną na Facebooku, ja cię zweryfikuję i będziemy mogli przekazać tobie nagrodę. W dzisiejszym filmie do wygrania jest A W P Asiimov StatTrak. Co trzeba zrobić, aby wygrać taką A W P? Wystarczy zalajkować ten film, odpowiedzieć na pytanie, które w tym momencie wyświetla wam się na ekranie w komentarzu oraz zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ konkursy są tylko dla subskrybentów. I przypominam wam o konkursie na Facebooku, który trwa do dzisiaj, także możecie sobie na niego wejść, sprawdzić, polajkować stronę. Ostatnio zainteresowaliście się tematem silników w grze, także dzisiaj omówię wam silnik Unreala, który to mógłby być zaimplementowany w Counter-Strike'a Global Offensive, według mnie. Także widzimy się w filmie. Okej, a więc Unreal Engine, czyli silnik gry wyprodukowany przez firmę Epic Games, który pierwotnie był wykorzystywany w grach F P P. Ale ze względu na jego wieloplatformowość został on również wykorzystywany w grach R P G, M M O R P G oraz tak zwanych skradankach. Jądro tego silnika zostało napisane w języku C plus plus, a pierwsze gry, które na tym silniku się opierały, to oczywiście wszystkie wersje Unreala. Naprawdę niesamowita seria, która w tym momencie wyświetla wam się na ekranie. Jeden, jeden z użytkowników YouTube'a, mianowicie o niku Fuse, zaimplementował ten silnik do Counter-Strike'a Global Offensive i nazwał go Counter-Strike Remastered, czyli tak naprawdę stworzył on nową odmianę Counter-Strike'a Global Offensive na silniku gry Unreal, co wygląda naprawdę niesamowicie. W tym momencie wyświetla wam się na ekranie frag movie oparte na tym silniku, a ja zacznę sobie opowiadać troszeczkę o tej, o tej wersji silnika. Wersja pierwsza Unreal Engine'a zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w grze Unreal, a silnik zawierał wtedy mechanizm renderowania, systemy wykrywania kolizji i system sztucznej inteligencji, który to zapoczątkował tak naprawdę boty. System widoczności, zarządzania siecią i systemem plików. Z powodu poziomu technologicznego ówczesnych komputerów zastosowano cylindryczne wykrywanie kolizji, choć dysponowano lepszą technologią właśnie w Unreal Engine. Silnik Unreal Engine rozwiązałby również problem wieloplatformowości Counter-Strike'a Global Offensive, czyli mógłby on zostać dodany na każdy system operacyjny, ponieważ Unreal Engine obsługuje Windows, Linux, macOS, PlayStation trzy, PlayStation cztery, Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz Xbox One i iOS. Jest to naprawdę niesamowity silnik, który obsługuje tak naprawdę wszystkie wersje systemów operacyjnych i ta gierka mogłaby zostać rozwinięta na inne systemy, ponieważ na przykład użytkownicy Linuxa mają spory problem w graniu w Counter-Strike'a, użytkownicy iOS-a czy na różnych konsolach też w Counter-Strike'a Global Offensive sobie nie pogramy, a przyznajcie mi rację, że mogło to by być fajne z perspektywy konsolowca, który by mógł sobie pogierczyć z innymi konsolowcami w Counter-Strike'a i poznać po prostu te doznania, które, które mają użytkownicy P C-ów. Jest to naprawdę niesamowity silnik, który wygląda naprawdę, naprawdę świetnie i sami możecie zobaczyć na filmie, jak gra wyglądałaby na tym silniku. Jest to naprawdę niesamowite, a ja jestem sam mocno, zaskoczo-, mocno zaskoczony, że użytkownik YouTube'a e, Onikufuse naprawdę wkomponował ten silnik w Counter-Strike'a. Sami zobaczcie i dajcie znać w komentarzu, czy silnik Unreal ma szansę przy... Czy Counter-Strike Global Offensive ma szansę przejść na silnik Unreala, choć wątpię, ponieważ Valve jak, będzie, jak zwykle będzie się trzymać Source'a i myślę, że Source dwa to po prostu jest najodpowiedniejszy silnik dla Counter-Strike'a. Jednak jak sami widzicie, jeden z użytkowników YouTube'a mógł odwzorować spraya, mógł odwzorować poruszanie się i inne tego typu rzeczy w silniku Unreal Engine, więc dlaczego nie mogłoby zrobić tego Valve? Dajcie znać w komentarzu, czy Unreal Engine zastąpiłby wam Source'a dwa. Jest on na pewno i niesamowicie lepszy. Mi się wydaje, dlatego tak tworzę ten film, ponieważ ostatnio zainteresowaliście się tymi nowymi silnikami, które mogłyby zostać dodane do C S a i zostawiacie pod nimi masę łapek w górę, także myślę, że te filmy wam się podobają i zaczynam je dla was tworzyć. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i że zostawicie pod nim łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, bo to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy. Pamiętajcie o konkursach z początku filmu i na Facebooka, wbijajcie na Facebooka, Instagrama, Snapchata, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!